Co to jest dropshipping? To prosty model sprzedaży online, w którym sklep działa bez własnego magazynu i towaru. Klient składa zamówienie w Twoim sklepie. Ty przekazujesz je do hurtowni, a ona wysyła paczkę bezpośrednio do klienta. Ty zarabiasz na marży, różnicą między ceną hurtową a ceną w Twoim sklepie. Nie musisz mieć magazynu ani zajmować się wysyłką. Z dropshippingu może korzystać każdy. Początkujący sprzedawcy, sklepy stacjonarne przenoszące się do internetu i osoby, które chcą sprzedawać bez ryzyka zatowarowania. Na platformie sStore na sklepyww.pl możesz otworzyć sklep w modelu dropshipping. Twój sklep od razu jest zatowarowany produktami z hurtowni i marketplace'ów takich jak Allegro. Dropshipping to najprostszy sposób na start w e-commerce. A jeśli nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego albo chcesz zmienić swój na bardziej funkcjonalny, to wejdź na sklepyww.pl. Załóż sklep testowy i otrzymaj od 14 nawet do 30 dni darmowego testowania. Po tym czasie możesz zrezygnować, wybrać wygodny i niedrogi abonament albo kupić sklep z licencją na własność, bez abonamentu.